Cóż, jak nieśmiale.
Cześć.
Hello ladies and gentlemen, dzisiaj witam was w grze Zoo Challenge razem z Rafałem i z Aśką, ponieważ tak prosiliście.
Hej.
Przywitać się ładnie.
Cześć, jestem Rafał.
<laughs> Już cię wszyscy znają, znają cię wszyscy i pragną.
Znacie mnie? Okej.
Co? Gra polega na tym, że mamy tutaj mnóstwo kart ze zdjęciami różnych zwierząt i dana osoba losuje kartę, przykłada sobie do czoła, oni muszą mi podpowiadać, co to jest za, zwie za zwierzę, a ja muszę odgadnąć. Nie widząc obrazka oczywiście.
O kurwa.
<laughs> Byliśmy w Londynie z mamą i...
E, to jest latawiec w wodzie.
E, płaszczka.
<laughs> Dobry.
<laughs> Bardzo lubi się tulić.
A, kolorowy miś.
Koala!
Nie.
Panda?
No.
No, zgadła.
O właśnie, bo miałam ostatnio babcię z koalą, a teraz sobie nowe kupiłam.
Chciałam powiedzieć na Walmarcie.
Oka.
Ej.
Wariat.
Czekaj, sprób...
<laughs> Pokazujemy czy mówimy?
sprób... E, e, sp czekaj, spróbuję zrobić dźwięk. E, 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 tak.
Osioł?
<laughs> Osiołek i dźwięk, no proszę.
Ej, to pokazuj, pokazuj, bo nie da się, on nie ma dźwięku.
To nie ma dźwięku.
Ma, ma dźwięk. Zajebie cię.
A, e, nie da się tego pokazać nawet. No to jest e, z Marvela, są trzy części.
Dobra, dajmy postać Marvela.
Są trzy części filmu. I niedawno wyszły znowu kolejne dwie od nowej.
Panda.
A gdzie masz Marvela i pandę?
Marvel!
Kung Fu Panda. Zwierzę z Marvela. <laughs> Zwierzę z Marvela, Spider-Man.
E, pod poduchy.
Karaluchy!
E, w kuchni.
Jak będą gryźć, proszę przyjść. Zgadzam, tak?
Mhm.
O, to może...
Mm. Pokaż, pokaż.
Nie, czekaj, jak to było?
<laughs> Ślimak?
Tak.
Nic.
Na ludziom ślimak.
Chciałem być domkiem, chciałem się na tobie położyć i udać domek. Może by było łatwiejsze. Tylko jakbym się włożył w kulkę, to bym mógł cię zmiażdżyć.
E,
Nie, nie, nie topesz?
No.
Wow! Cię wystraszyłem normalnie. Jak poszła wampirzyca jedna normalnie.
Spadające.
O!
Tango.
Poczekaj, wejdę ci do domu.
Co mi wejdziesz?
Gdzie chciałeś wejść?
W spodnie.
Ja wiem, ja wiem.
No nie wiem.
O! O!
Nie mów, że to jest znowu to, co ostatnio, kurde, się
Yy, nie.
Cycki trzy D.
Cycki trzy D. trzy D D.
Pirania.
trzy D D. Cycki trzy
trzy D D D. Oglądaliście Piranie trzy D D?
Obejrzyjcie Piranie trzy D D.
Anka, to co, może po ostatnim?
Cycki w rozmiarze X X L trzy D.
No, cycki są, ale film mega
Oglądają dzieci, tak.
Ale film jest głupi.
słaby.
Bez kitu głupi.
Dobra, teraz ty. Ale szybko gra.
Snake.
Tociek pokazuje Garden Snake'a.
Wygadałaś się!
Co?
Ale ja powiedziałam snake.
Ale powiedziała już Snake.
Wąż od razu powiedziałam.
A skąd wiedziałaś?
Pokazałam na ciebie.
Już wiedziałaś!
No! No pokazuj!
No, szybko.
A jak ja mam Garden Snake'a pokazać?
No, jak normalnie.
No tu!
No, ja się nauczyłam.
Uuu! Jej! Jak jest taka awkward silence.
Z pszczółką, z pszczółką Mają y, był.
Gucio!
Nie, też z Guciem.
Konik polny?
Ja nawet nie wiedziałam.
No pewnie, to był taki najważniejszy.
Pszczółka Maja sobie lata. Uuu, zbiera nektar gdzieś.
O. <laughs> Już się zgadła, no ja ci powiem.
Pszczółka Maja! Tak.
I tym miłym akcentem kończymy. Dziękujemy.
Tak, i tym miłym akcentem kończymy, ponieważ nie mamy czasu, idziemy. Właśnie, dzisiaj nagrywamy, jest dwudziesty ósmy marzec, nie?
Tak jest.
No tak.
Marzec! I Tociek ma urodziny!
Hej.
Happy B-Day!
I teraz ładnie widzę w komentarzach sto lat Tociek. I miłe słowa w jego stronę.
Dziękuję. Idziemy się bawić.
Tak, my idziemy pić, a wy idziecie spać.
Pozdrawiamy wszystkich. Pa, pa.
Dobra, mam nadzieję, że się... Nie, jeszcze nie! Mam nadzieję, że tak się dobrze bawiliście jak my na tym filmiku. No, subskrybujcie, lajkujcie, on jest niebezpieczny, udostępniajcie, a my się żegnamy. Pa! A i pamiętajcie, zostańcie kreatywni, pa!